Cześć, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Iron, a to będzie nowy odcinek z Diablo 3. Dzisiaj pootwieramy sobie 10 skrzyneczek, tak zwanych skarbów Horadrimów. I zrobimy to wizem. W następnym odcinku nazbierałem jeszcze dodatkowo 10. Zrobimy to mnichem. Okej. Dobra. I lecimy po kolei. Oczywiście, co byśmy chcieli? Byśmy chcieli pierścień królewskiej wspaniałości i najlepiej, żeby był starożytny. No dobra. Pierwsza skrzyneczka. Oczywiście było to zbierane na udręce 6. Ok. Nic ciekawego. Lecimy dalej. Ramienniki. Ostatnio, przy ostatnich skarbach Horadrimów niestety nie miałem w ogóle szczęścia. Nic mi nie wypadło, ani jeden. Zobaczymy, jak tym razem będzie. Trzecia skrzyneczka, na razie nie najlepiej. Okej. Karwasze. Nie potrzebuję tego, to jest siarka.
Nie udźwignę nic więcej.
No dobra. Lecimy dalej. Co ja robię? <laughs> Fail. Amulet.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Amulet dla Wiza niestety jest nieprzydatny. Dobra. Jesteśmy w połowie buława. Cholery mi ta buława.
Moje sakwy są przepełnione.
Moje sakwy są przepełnione. Dobra. Tutaj rzucimy. 4. Coś kurde ostatnio nie ma szczęścia. Nie wiem. Nie wiem czemu. Pamiętam, były takie odcinki, że po 3 pierścienie królewskiej wspaniałości mi wypadały, a teraz dupa totalna. No i po co mi ta buława?
Dźwigam zbyt wiele.
Po cholerę. No dobra. Amulet. Straszna lipa. Kurde. Mam nadzieję, że dla mnicha będzie lepiej. Tutaj co prawda już mam pierścień. W miarę całkiem nie głupi. Okej. Wypadły dwie legendy.
Nie uniosę nic więcej.
Jakaś dziwna tarcza. Siareczka. I drodzy Państwo, trzymajcie kciuki. Ostatnia, ostatnia skrzyneczka.
I amulet. I dupa totalna.
Nie mogę podnieść już nic więcej.
Okej, dobra. To co? Zidentyfikujemy. Jezu, nie ma się tutaj gdzie ruszyć. To zidentyfikujemy teraz itemki. Niestety ani jednego pierścienia. A większość z tych rzeczy będzie to siareczka. Okej. Naramienniki króla szkieletów. Słabe. Zobaczcie, 1000 równo pancerza. Buława, której nikt nie używa, bo nie ma buildów pod nią. Okej. Karwasze. Proszę bardzo. Też słabe. Szkoda, że nie ma jakichś itemków właśnie z dropu, które by były w miarę jakieś sensowne i by się przydawały do czegoś. To też słabe. Następna buława. Żeby mi tak zamiast tych trzech amuletów wypadły trzy. Wypadły trzy pierścienie. Na razie nagrywam, panie kolego. Następna berło. Dobra. Zidentyfikujemy jeszcze to. Słabizna. Powinni trochę pozmieniać właściwości tych itemków, żeby opłacało się cokolwiek z tego nosić. A tak to jest siarka totalna. O, całkiem nie głupi, ze zręcznością nawet. <laughs> Bardzo podobny mam. Ale zobaczcie, dla Wiza ze zręcznością wypadło. Dobrze. Nawet chyba tego nie będę siarował. A szkoda z takimi statystykami. Trochę mało zręczności, ale reszta, zobaczcie, jaka ładna. No i dziwna tarcza. Okej. Dobra, słuchajcie. To by było na tyle. Niestety nic mi się nie trafiło. Nic.
Nie uniosę nic więcej.
Masakra. Miejmy nadzieję, że dla mnicha będzie lepiej. Dobra, to by było na tyle. Piękne dzięki, pozdrawiam. Życzę więcej szczęścia ode mnie, jeżeli chodzi o skarby Horadrimów. Pamiętajcie, żeby ocenić, to jest bardzo ważne. Dajcie tylko lajka, dla Was to są 2 sekundy, a to bardzo, bardzo pomaga mojemu kanałowi. Dobra, na razie, pa, pa i cześć.